Kolejnym sposobem na wysianie poziomek jest wysianie poziomek rzutowo, czyli nie każdego nasionka osobno do um, osobnej doniczki, tylko tak jak tu widzicie, ja sobie po prostu tak w ten sposób delikatnie rozsiałam te poziomki. Są one, tak jak widzicie, te czerwone punkciki, no to właśnie są te nasiona. One nie będą niczym przykrywane, jedyne co, no to je będę delikatnie zraszać. One troszeczkę wejdą w ziemię, podłoże się fajnie nawilży i to wystarczy. Dobrze jest, żeby niezbyt gęsto wysiewać te nasiona, ze względu na to, że no, będziecie musieli potem je przepikowywać i czym gęściej posiejecie te nasiona, tym po prostu będzie je trudniej przepikowywać. Można sobie te nasiona przykryć folią. Ja natomiast nie będę tego robić, po prostu będę częściej zraszać. Pozdrawiam Was. Cześć.